Zabierzcie mnie stąd! Jezu, jaka cringe'owa. Send help. Boże, dlaczego ja to muszę robić? Zostanę bankrutem. W dzisiejszym odcinku przejdę metamorfozę w typowego Sebiksa dresa z osiedla. Ja oczywiście jestem Noeli, wpadajcie na moje socjale, linki w opisie. Tutaj macie listę pięciu ostatnich subskrybujących. Bardzo wam, kochani, dziękuję za wsparcie, a teraz bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Standardowo zaczniemy sobie od wyboru konia i ja już mam pewien plan na to, bo wiecie, fryzy w Star Stable kojarzone są z takimi koniami, wiecie, hop do przodu i w ogóle. Ja myślałam na początku, żeby wziąć fryzę, ale tak teraz sobie myślę, że fryzy są trochę za eleganckie i w ogóle ciężko jest znaleźć takiego konia, który będzie pasował do dresa z osiedla. Ale ja mam tu takiego konisia o nazwie Dark Eye i Dark Fire. Wybierałabym któregoś z nich. Nie wiem, dlaczego te auty chińskie bez grzywy, łysole jakoś tak kojarzą mi się z takimi, no nie wiem, dobra, że bo wyjdę na jakiegoś ignorantę. Wait, gdzie jest mój koń? O, no bo patrz na niego. On jest taki... On jest taki... Taki, taki no, dres, no taki, no dres, no, no tak, no. Dlatego myślę, że pojedziemy sobie tutaj z naszym achałtekinkiem i ubierzemy go w coś ciekawego. Zaczniemy sobie od konia, bo scharakteryzować konia jako Sebiksa uważam, że jest o wiele trudniej e, niż człowieka. E, dlatego cioło, cioło, <laughs> cioło, siodło. Chodziło mi o siodło. E, zacznijmy od niego. Najlepiej jakieś takie dziwne, szare. To jest takie, takie jakieś dziwne to siodło. Tu musimy mieć adidaska, tutaj dresiki, a nie jakieś kurde eleganckie siodła. Dobra, co za głowie? O głowie może z jakiegoś sznura by walnęła. Ten sznur wydaje się taki, taki akurat na miarę Sebiksa, takiego spod sklepu, wiecie, o co mi chodzi. O, szary sznur, żeby jeszcze tak mniej więcej pasował. Dobra, co do czapraka, to wziąłabym jakiś taki z jakimś logo najlepiej. Tu mamy jakieś logo, bo wiecie, Adasia, tutaj logo, albo takie, to też jest jakieś logo, albo to w ogóle. O, dobra, to mi się tak kojarzy, jak są jakieś takie mecze i na meczach zawsze są taki typowe kibice, to tak, taki właśnie to jest, możemy uznać, że to jest flaga jakiejś reprezentacji, tak? Tak, uznajmy tak. Co do ozdób, to nie wiem, czy jest nam coś tutaj potrzebne, ewentualnie kokarda y, z czaszki mogłaby tu pasować, no ale Sebix, który ma konia z kokardą, no błagam was, no. Owijeczki, owijeczki najlepiej też jakieś takie groźne, wiecie, ale żeby już nam w ogóle pasowało do tego, tego czapraka nieszczęsnego, co? Ewentualnie po prostu czarny, co myślicie? Może te czarne po prostu weźmiemy, żeby było tak groźnie. Albo białe, bo wiecie, białe, że zabandażowane po bójkach. Ej, jak mi zablokują ten film za nieodpowiednie treści, to po prostu umrę. Nie no, czarne są groźne, weźmiemy czarne. Torba oczywiście musi być wielka, najlepiej Gucci. E, torba Gucci, najlepiej jakaś taka, o, z jakimś logo. Uznajmy, że to jest logo Gucci, tak? To jest Gucci, moja droga. Co, a jakie zwierzątko torby? Albo lina, albo bym walnęła gaśnicę. Bo gaśnica, wiecie, trzeba gasić pożar od razu, wiecie, rozpętasz, to musisz go od razu ugasić. Myślę, że to jest taki dobry atrybut każdego menela spod sklepu. Tak mi się wydaje. Gaśnica. To jest to. Dobrze, skoro konia mamy zrobionego, to teraz polećmy z człowieczkiem. Oczywiście koszuleczka z jakimś wielkim logo. E, myślałam też nad takim może swetrem, ale on nie jest taki. On musi, Musi być logo Adidas albo Gucci, a nie. Ewentualnie żonobijka taka, ale to wiecie też. Kurde, no mam dylemat. Czy wziąć wielkie logo Gucci? <gasps> Albo to będzie koszulka takiego zespołu. To jest na pewno jakiś zespół pi- piłkarski, drużyna piłkarska, to jest na pewno jakaś. Tak, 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 musi być mój ulubiony klub. Dobra, spodnie, koniecznie leginy. Albo jakieś takie na trzy paski lecą laski, tak? Czekajcie, zajrzyjmy do sklepu globalnego. Szukamy spodnie na trzy paski lecą laski. Na pewno są takie. O, tu są jakieś spodnie takie, patrzcie, one tu mają trzy paski. A nie, to nie są trzy paski. No ale dobra, jakieś takie podobne. Dobra, powiedzmy, że są podobne, tak? Kupujemy je. Wiecie, jakie będę miała przez te odcinki zaśmieconą szafę? Dobra, mamy na trzy paski lecą laski. Teraz lecimy z jakimiś butami. Buciki, koniecznie jakieś Jordanki. One wygląda, te wyglądają jak Jordanki. No nie, powie, nie powiecie mi, że nie, no nie powiecie mi, no. Rękawiczki, rękawiczki muszą być duże, że wiecie, jak będzie jakaś bójka, żeby po prostu najlepiej czacha taka, bo jesteśmy groźni, co nie? O, takie, żeby było widać palce, że wiecie, że ja się niczego nie boję. Tak, to będą odpowiednie rękawiczki bokserskie do bójek pod sklepem. O, teraz, teraz jest bardzo ważne. Coś na łeb. Najlepiej jakaś kaszkietuwa, oczywiście. O, patrzcie. Zarąbista kaszkietuwa. E, najlepiej wyobraźmy sobie, że tu jest jakieś logo, tak? Adasia albo Nike'a, tak? Musimy sobie to wyobrazić. I koniecznie musimy się zamaskować. Wiecie, jakieś duże czarne okulary. Ej, bez kitu masz czarne okulary, już mam na twarzy. Dobra, pominijmy to. E, żeby, wiecie, nie było wiadomo mojej tożsamości. O, czerwone, żeby pasowały do koszulki i do gaśnicy. Patrzcie, jaka jestem genialna. Wow, no niesamowite. Dobrze, fryzurka musi być fresh, kreseczka fresh, więc będą taki czarny, siwy irokez, który przykryjemy naszą kaszkietówą. Myślę, że to jest bardzo dobry plan, patrzcie. Albo takie trochę dłuższe, wiecie, albo kucyk. Kurde, bo kucyki są takie groźne, wiecie, taki... Takie, wiesz, wiąże włosy, uwaga, będziemy zaraz... Tak, kucyk, kucyk to jest to. Dobra, ja was zostawiam w niepewności i lećcie zobaczyć final look. Dobrze, teraz ja, jak to ja muszę koniecznie kogoś powkurzać. E, bycie Sebą. Nie ma tak, że ja tu robię transformację i nie zaczepiam ludzi, tak? Wcale nie uprzykrzam innym ludziom życia. O, dobra, mamy Zoe. O nie, hej mała. Jestem Seba. Musimy w to cisnąć, musimy cisnąć w to po prostu. Ty jesteś <laughs> Jessica? Tak, musi być. Musi tak być. Aha!
Ona mi chyba chce dać kosza. Ona mi chyba chce dać kosza. Jak to tak? Jak to? <laughs> Gdzie Brianek? Gdzie jest Brianek? Oddawaj mi moje dziecko! <laughs> Boże, przepraszam cię, Zoe, za to, że musisz po prostu przetrwać to. Przepraszam, przepraszam, że cię cringe'uję. Zgadnij. Poszedł po alko dla starego. Na sto procent. <laughs> Nie, błagam. Nie, YouTube, YouTube. Ja jestem family friendly twórcą. Lubię kotki, pieski i się przytulać. F R! O Boże, nie! Ja was przepraszam wszystkich, że po prostu ja to robię. Nie, nie, nie. Tutaj się Zoe nie nadaje na Jessikę. O nie. <gasps> Moja Jessica uciekła. Czy to było cringe'owe? Tak. Czy wyżarło mi mózg od środka? Tak. Czy nigdy więcej tego nie zrobię? Owszem. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej filmów z różnych metamorfoz, to koniecznie dajcie mi o tym znać, zostawiając łapeczkę w górę. Przypominam jeszcze o zostawieniu subskrypcji oraz podjęciu na mojego Instagrama noeli kropka sso, gdzie wrzucam dużo kontentu z mojego codziennego życia. A teraz życzę wam miłego dnia, wieczora, południa, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia.